Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony AdeO, a dzisiaj mam dla Was krótki filmik a la poradnik, w którym pokażę Wam, jak walczyć z czołgami, które nie mają obrotowej wieżyczki, a także jak wykorzystać tak szybkie przeładowanie, jak w tym przypadku na Caernarvonie, bardzo przyjemnym czołgu ogółem. Także zapraszam, oglądajcie. Tutaj mamy B Z T, która, nie wiem, chciała zraszować. Trochę jej nie wyszło. No ale kończymy ją, nawet nie my. Oj proszę, obiekt siedemset cztery, o wilku mowa. Tedek bez obraconej wieżyczki. Próbowaliśmy pierwszego traka, nie wyszło, dostał traka od arty, użył zestawu, a my teraz traka elegancko załadowaliśmy i trzymamy typa na traku. To jest po prostu, po prostu egzekucja. No gość nie ma żadnych szans w tym momencie, ani się nie obróci, ani nam nie odda, mimo że nas walną za siedemset sześćdziesiąt cztery, to teraz się nad nim znęcamy. Te przeładowanie pięć sekund możemy wykorzystać także na walce z czołgami, które mają obrotową wieżyczkę. Teraz zobaczcie sobie na walce z E siedemdziesiąt pięć. Oddajemy strzał, fajnie, super, arta strakowała. I my teraz ją trzymamy dalej na traku. Weszło w gąskę za zero. Drugi strzał weszło w gąskę z damage'em. Elegancko. Trzeci strzał, voila. Trzy strzały w jedno miejsce i trzy dosłownie różne reakcje. Także gratuluję Wargaming. Mogę strzelać w gąskę, raz trafię z damage'em, raz nie. Raz nie trafię w ogóle w pancerz, mimo że strzelam trzy razy w to samo miejsce i mam trzy razy różny po prostu efekt mojego strzału. No tak nie może być, no to jest tragedia. Ogólnie trzy tysiące dwieście w dosłownie dwie minuty, także naprawdę fajny czołg, przyjemnie się nim gra. Chcecie zobaczyć? O, skończył mnie U D S. <laughs> Pozdrawiam. No nic, trzymajcie się, cześć i czołem.